Rozdział piąty. Kompensacja za pomocą wewnętrznego ekranu. W celu osiągnięcia dokładnych wyników pomiarów należy skompensować ramię pomiarowe. O tym, jak prosty jest to proces, przekonają się Państwo w kolejnych krokach. Najpierw należy wyjąć torbę numer cztery ze skrzyni transportowej. Należy z niej wyjąć stożek kompensacyjny i przymocować go śrubą do stabilnej powierzchni roboczej. Następnie w punkcie menu Kompensacja sondy pomiarowej oprogramowania należy wybrać sondę będącą w użytku. Wszystkie sondy pomiarowe FARO są standardowo wstępnie zainstalowane. Teraz można rozpocząć kompensację. W celu przeprowadzenia pomyślnej kompensacji należy ułożyć ramię pomiarowe w bocznej pozycji i pozostawić je w niej. Nie zmieniać pozycji ramienia pomiarowego w trakcie kompensacji. Oprogramowanie poprowadzi użytkownika krok po kroku przez proces kompensacji. Dlatego też należy dokładnie stosować się do wskazówek. Proszę najpierw włożyć sondę ramienia pomiarowego pionowo do stożka kompensacyjnego. Przytrzymać przyciśnięty zielony przycisk na uchwycie ramienia pomiarowego i przechylić ramię za pomocą uchwytu do pierwszej wypustki stożka kompensacyjnego. Po zakończeniu ruchu zwolnić zielony przycisk. Odchylić uchwyt ramienia pomiarowego z powrotem do pozycji wyjściowej w stożku kompensacyjnym. Oprogramowanie poprosi następnie o powtórzenie tego ruchu sondy pomiarowej dla pozostałych dwóch wypustek stożka kompensacyjnego. Po ostatnim ruchu obrotowym w stożku kompensacyjnym zwolnić zielony przycisk i zatwierdzić zakończenie kompensacji czerwonym przyciskiem. Kompensacja została przeprowadzona pomyślnie, a urządzenie zapewnia optymalne wyniki pomiarów.